Jaka ukryta prawda sprawiła, że żałowałeś nienawiści do swojego rodzica przez lata? Kiedy miałam 12 lat, mój tata zniknął 2 dni przed Bożym Narodzeniem. Mama po prostu powiedziała, że nas zostawił. Przez lata go nienawidziłam, drąc jego listy bez czytania, odsyłając każdą kartkę urodzinową. Kiedy skończyłam 16 lat, nawet usunęłam jego numer. W zeszłym tygodniu, sprzątając dom mamy po jej pogrzebie, znalazłam ukryte pudełko w szafie w jej sypialni. W środku były dokumenty medyczne z 2008 roku. Tata miał wczesne stadium Alzheimera w wieku 38 lat. Lekarze dawali mu kilka miesięcy, zanim zacznie nas całkowicie zapominać. Pod dokumentami znalazłam listy, po jednym na każde moje urodziny, każdą ukończoną szkołę i każde Boże Narodzenie, które wiedział, że przegapi. Napisał je wszystkie w miesiącu przed odejściem, póki jeszcze pamiętał. Ostatni list wyjaśniał wszystko. Wolę, żebyś mnie nienawidziła za to, że odszedłem, niż żebyś musiała patrzeć, jak twój tata nie pamięta twojego imienia. Twoja mama obiecała dać ci te listy, kiedy będziesz gotowa. Piszę to, póki jeszcze pamiętam twój śmiech, jak marszczysz nosek, gdy jesteś szczęśliwa, jak nazywasz mnie misiem tatusiem. Kocham cię, księżniczko. Mam nadzieję, że pewnego dnia to zrozumiesz. Jest w ośrodku opieki 2 godziny drogi stąd. Odwiedziłam go wczoraj. Nie rozpoznał mnie, ale kiedy się uśmiechnęłam, powiedział, marszczysz nosek dokładnie tak samo jak moja córeczka. Rozpłakałam się.